Partnerem kanału jest firma T M E, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Na temat pogłosu, efektu używanego nie tylko w muzyce, ale praktycznie otaczającego nas wszędzie, powstało mnóstwo mitów, na czele z tym, który myli go z echem. Mało też kto zdaje sobie sprawę, jak trudno zbudować sztuczny pogłos brzmiący naturalnie. Nie byłoby muzyki lat osiemdziesiątych, gdyby nie małe, niepozorne i nietanie skrzyneczki wepchnięte pomiędzy wzmacniacze, miksery i całą resztę szpejów na koncertach czy podczas nagrywania płyt. I jedna z wymienionych cech, cena, sprawiła różnicę między muzyką zachodnią a polską, różniącą się charakterystyczną suchością i surowością. Jak bardzo owe skrzyneczki były zasłużone, tak zarazem mało znane wśród młodych muzyków. Ktokolwiek grał kiedyś w kapeli, po zakupie gitary zbierał na przester, nawet przed zakupem pieca, grając tymczasowo na jakiejś unitrze. Po przesterze kupowało się drugi, czasem jakiś korektor i zapał się kończył, a poza tym dorosłość pukała do drzwi. Tymczasem pogłos, efekt, z którym powszechnie walczyło się wszędzie, od kinowych sal do domowych świątyń audiofilskich, jednocześnie był tworzony na żądanie za pomocą drogich urządzeń. Dodajmy, na początku tworzonych kiepsko. Zacznijmy jednak od początku. Dawno, dawno temu, gdy w Ameryce nagrywano grzeczne kawałki na szkolne zabawy, obowiązkowo kończące się o dwudziestej drugiej. Ktoś zauważył, że charakterystyczne chórki brzmią ciekawiej, jeśli nagrać je w jakiejś większej łazience czy piwnicy wyłożonej kafelkami. Nikt jednak nie kazał muzykom w takie miejsca wchodzić. Po prostu umieszczało się tam głośnik i mikrofon połączony ze studiem nagraniowym. Dobre studia miały oddelegowane specjalne pomieszczenie, wykafelkowane w całości do robienia takich dźwięków. Nie wypowiem się o estetyce, było jak było. Problem w tym, że nie można było takiej łazienki zabrać na koncert. Wymyślono wtedy sprężynę pogłosową, czyli układ autentycznych sprężyn pobudzonych do drgań czymś w rodzaju głośnika bez membrany, które na drugim końcu posiadały rodzaj kontaktowego mikrofonu. Brzmiało to tak. Bulgotało i generalnie było tandetne, ale zrobiło się modne wśród gitarzystów.
Pozostawmy sprężynę na inną okazję, gdyż myślę, że wcześniej czy później wystąpi w towarach. Wypada mi jeszcze wspomnieć o płycie pogłosowej, sporej walizie, w której zamiast sprężyn używano metalowych płyt. Ten patent działał bardzo przyjemnie, stając się kolejnym standardem brzmieniowym pogłosu. Niestety ważyło to i zajmowało miejsce, ograniczając użycie praktycznie do studia. Analogowa elektronika nijak pogłosu stworzyć nie umiała. Trzeba było poczekać do momentu, aż pojawiły się komputery, a w zasadzie specjalizowane procesory sygnałowe, które na początku nieśmiało i niemrawo udawały prawdziwe pogłosy, z czasem coraz lepiej i doskonalej. Ale o tym zaraz. Czym jest pogłos i dlaczego nie jest echem? Natura obu zjawisk jest podobna. Jeśli staniemy przed wielką ścianą w odległości kilkudziesięciu metrów, najlepiej mając za sobą podobną, na przykład pod mostem, usłyszymy kopię własnego głosu lekko spóźniającą się za oryginałem. Czasem tych głosów może być kilka, lecz zwykle będzie się je dało rozróżnić. Gdy jednak zamiast mostu powtórzymy doświadczenie w wielkim pomieszczeniu, na przykład w kościele, który zwykle ma ściany pokryte dobrze odbijającym dźwięki tynkiem, usłyszymy nie kopię słów własnych czy kaznodziei, a no właśnie, ludzie spoza branży zwykle nie potrafią tego nazwać. Takie echo tylko nieprzedrzeźniające. Nie usłyszymy tutaj słów, a raczej jakąś ponurą, znikającą melodię. Dlaczego tak? W przypadku płaskiej, ograniczonej ściany dźwięk odbijał się od niej i wracał do nas, a co leciało w innych kierunkach, przepadało. W zamkniętym pomieszczeniu nic nie przepada, tylko odbija się ponownie i raz jeszcze od wszystkich napotkanych powierzchni. Tysiące i miliony razy, coraz ciszej co prawda, ale zanim przepadnie, może trwać wiele sekund. No to skoro znamy już różnicę między echem a pogłosem, przyjrzyjmy się, jak tę rzecz stworzyć sztucznie. Zacznijmy od echa. Wystarczy taki magnetofon nagrywający w kółko, który kiedyś prezentowałem w odcinku poświęconym taśmowemu echu. Można tu uzyskać nawet kilka powtórzeń, ale wszystkie będą łatwe do oddzielenia od siebie. Problem ze stworzeniem urządzenia pogłosowego polega na tym, że powtórzeń musi być tysiące. Muszą być nieregularne, w zasadzie każde powinno być opóźnione inaczej. No i jeszcze trzeba tworzyć opóźnienia tych opóźnień i wypadkowych sumowania tego, co już powstało.
Innymi słowy, wymaga to milionów operacji na sekundę na sygnale analogowym albo jego cyfrowej reprezentacji. Dlatego polska kamera pogłosowa, o której kiedyś opowiadałem, udawała prawdziwe pogłosy słabiutko. Tutaj było tylko kilkadziesiąt powtórzeń zmiksowanych tak, by udawać jakąś ciasną łazienkę i to słabo. Do takich zadań trzeba użyć nieklasycznych mikroprocesorów, tak zwanych sygnałowych. W osiemdziesiątym trzecim roku Texas Instruments wyprodukował procesor sygnałowy T M S trzysta dwadzieścia. Używano go do przetwarzania sygnałów o charakterze niecyfrowym, obrazu, różnego rodzaju danych pozyskanych z czujników i sensorów, czy w końcu audio. W niedługim czasie zainteresowała się nim amerykańska firma Alesis, budując urządzenie udające prawdziwy pogłos. Konkretniej zamówiono odmianę tego procesora z zaszytymi algorytmami pogłosowymi i na tej podstawie zbudowano całą serię urządzeń opóźniających, bardziej i mniej skomplikowanych w obsłudze, ale brzmiących podobnie. Oto Alesis Microverb dwa. Prosty, mały moduł, w którym ograniczono zupełnie możliwości edycyjne, by dać światu szesnaście wybranych i ustalonych na stałe pogłosów. Wyrzucając wyświetlacz, dodatkowe potencjometry, klawiaturę z pamięcią i w zasadzie wszystko co zbędne, zbudowano serię Microverb, tańszą trzykrotnie od podobnie brzmiących urządzeń w pełni profesjonalnych. Widoczna tutaj wersja druga różniła się od pierwszej tylko doborem pogłosów. Spójrzmy szybciutko na regulację. Tak naprawdę to prawie nic tutaj nie ma. Potencjometr czułości wejścia, poziomu wyjściowego, w zasadzie zbędny i przydatny, miksujący sygnały pomiędzy oryginałem a opóźnionym. Tutaj znajduje się przełącznik wybierający jeden z szesnastu programów, a tu dioda świecąca czułości, zachowująca się nietypowo. Przy braku sygnałów jest żółta, gdy poziom jest zadowalający zielona, a przy ryzyku przesterowania czerwona. Z tyłu mamy parę wejść i wyjść, bowiem urządzenie jest stereofoniczne. Gniazdko wyłącznika efektów oraz wejście zasilacza dziewięciowoltowego prądu przemiennego. To istotne. I to wszystko. Obudowa jest pancerna, składa się z aluminiowego profilu i stalowych pokrywek. Bez problemu można na niej stanąć.
Po odkręceniu pary śrub oraz nakrętek z gniazd audio możemy wysunąć płytkę wraz z frontem. Tekturowa osłona została wsunięta na wszelki wypadek, gdyby ktoś uderzył urządzeniem i płytka przesunęłaby się, powodując zwarcia. Oto całe urządzenie. Przypominam, mamy rok osiemdziesiąty szósty, dopiero co powstała Amiga, a świat komputerów to ośmiobitowe zabawki i wczesne jeszcze pecety. W podstawce tkwi serce urządzenia, czyli wspomniany procesor sygnałowy Texasa. Niestety nic na temat tej wersji procesora nie powiem, bo jest to tajemnica handlowa i jak dotąd informacje te nie wypłynęły. Możemy się domyślać, że układ ten zawiera przetwornik analogowo-cyfrowy o rozdzielczości szesnastu bitów. Bardzo ładnie jak na tamte czasy. W takim sprzęcie powszechnie ładowano przetworniki dwunastobitowe. Przetwornik zamieniający obrobiony sygnał z powrotem na wartości analogowe tkwi w podstawce obok. Poniżej mamy trzecią dużą stonogę, jest to pamięć E P R O M o wielkości ośmiu kilobajtów. Zapewne jest w niej zawarty system operacyjny tej wersji urządzenia, który jest odpowiedzialny za wybór programów, wyciszanie i pomniejsze sprawy. Z pewnością jednak nie ma tutaj algorytmów pogłosowych, bo zaraz ktoś by je sczytał, a była to wyższa matematyka, nad którą siedzieli bardzo mądrzy ludzie i firma nie chciała, by ta wiedza wyciekła. Tutaj znajdziemy trzydzieści dwa kilobajty pamięci RAM, w której przechowywało się opóźnione dźwięki. Jestem pod wrażeniem tego, że taka odrobina pamięci pozwalała zaoferować opóźnienia, które zaraz usłyszymy. Poza tym nie ma tu już chyba nic ciekawego. Kilka wzmacniaczy operacyjnych dla toru audio, komparator, kilka układów cyfrowych i sprytny zasilacz, który z napięcia przemiennego generuje trzy, pięć woltów dla części cyfrowej i symetryczne plus minus dwanaście woltów dla analogowej. Żadnego S M D, montaż przewlekany, schludny i solidny. Trzeba wiedzieć, że rynek muzyczny stoi zaraz obok wojskowego i tu wszystko musi być zrobione porządnie. Nawet gniazdka są zaślepione w tych miejscach, by nie wpadały tu żadne brudy. Wszak graty muzyczne nie mają w życiu lekko. Tajemnice urządzeń pogłosowych tkwią w oprogramowaniu procesorów. W czasach, gdy zajmowały się tym elementy specjalizowane, niewiele firm produkowało dobre pogłosy. Najbardziej znanymi były Lexicon, T C Electronic i Alesis, oceniany trochę bardziej budżetowo, ale także niezły. Napisanie już nawet samego szkicu algorytmu pogłosowego dobrze brzmiącego to najwyższa szkoła jazdy i najlepszych fachowców zatrudniała pierwsza z wymienionych firm. Jak sobie poradził Alesis w swoim pierwszym starciu z połowy lat osiemdziesiątych?
Najłatwiej takie rzeczy sprawdzać bardzo krótkimi impulsami. Oto taki nagi zupełnie impuls. Kiepski pogłos zrobi z tego taką sieczkę, do niczego niepodobną. Natomiast dobry da nam efekt klaśnięcia w kościele, zakładając, że w kościele wolno klaskać. Microverb ma cztery grupy pogłosów. Pierwsza to krótkie efekty udające jakieś pomieszczenie kilkudziesięciometrowe. Druga to pogłosy średnie, udające większe sale i tych jest aż sześć. Trzecią grupę stanowią pogłosy długie, przypominające bardziej jakąś jaskinię. A ostatni z nich jest monstrualny. I w końcu są tutaj dwa pogłosy bramkowane, czyli ucinane, bardzo lubiane przez perkusistów, często słyszane u Collinsa albo w Kajagoogoo. No ale takie suche testy niewiele mówią. Czas na coś bardziej namacalnego. Oto najczęściej używany efekt pogłosowy do nasycania dźwięków perkusyjnych. Tak to brzmi bez efektu, a tak z efektem. Gitara zanurzona w dużym pogłosie także zabrzmi dosadnie. Pogłosy te były jednak dość długie i nieco nachalne. Zwykle efektu używało się w mniejszej ilości i brzmiącego krócej. Oto oryginał i fraza z efektem. Natomiast gitara w tych warunkach zabrzmi tak. I teraz sedno wspomnianych lat osiemdziesiątych. Instrumenty odtwarzające sample nie miały wtedy zasobów na granie gęste i bogate. Zwykle dźwięki były krótkie i skromnie reprezentowane. Ubarwienie tego mięsistym pogłosem dawało zupełnie nowe brzmienia.
A oto inny przykład. A teraz inna właściwość pogłosów. Wzmacniają one bardzo krótkie impulsy, jak na przykład stukanie w struny gitary. Dzięki temu można sobie pomiędzy akordami wybijać rytm. Przejdźmy do pogłosów bramkowanych, czyli ucinanych, bardzo masywnych i wydłużających szarpane brzmienie. A to już przykład z dźwięków wydawanych paszczą. Na koniec przykłady pogłosów długich. Używa się ich inaczej. One są instrumentem rozmywającym struktury. I przykład pogłosu najdłuższego, jaki jest dostępny w urządzeniu. Dziś możemy powiedzieć, że Microverb brzmi vintage'owo, a właściwie mało subtelnie. Ale trzydzieści pięć lat temu to było naprawdę dobre i niedrogie, jak na swoje możliwości. Nikt się nie przejmował tą charakterystyczną ociężałością, tworząc wokalizy z samym sobą w tle, czy gitarowe solówki z ogonem ciągnącym się kilka sekund. Urządzeń takich używano również do udźwiękowiania filmów oraz różnych projektów audiowizualnych i na taką bajeczkę zapraszam teraz szanownych widzów.
Ding dong! Pociąg osobowy z całego świata do Zakopanego przybywa w pokoju. Ceprze, zbieraj galoty, hej!
Witajcie Wyrko z widockiem piknym, a Taniusio zara tu na miejscu, hej!
A Giewont widać?
A łazienka jest?
A Wi-Fi?
A macie Polsat?
Wyrychtowane jak dla baby, lepszego nie znaleziecie.
Państwo S zdecydowali się na kwaterę. Czterokilometrowy spacer umilili sobie wstąpieniem do odbytówki na bunca z gołdy z sosem żurawinowym, identycznym z naturalnym.
Rozkidojcie się, jak wam cliwo, to se napalcie w kafloku. Węglo nimo, ale dzisiok goremy z żółtego kosa. Chwilka i będzie ciepło.
Minął kwadrans. W istocie plastikowe butelki po coli i takież kubeczki po piwie chwyciły prawie natychmiast, dając miłe uczucie ciepła. A że w pobliżu nie brakowało knajp i gospod, na zapas paliwa można było patrzeć spokojnie.
Chcielibyśmy wyjść w góry, wszak pora jeszcze wczesna. Gdzie nam, baco, radzicie najlepiej?
Łopanie, teraz to tu je okropnie, nimo co leść. Polecam zaś w odbytówkę na kwaśnicę z bryjką, haluskami i bąbelkiem.
Ale myśmy już jedli. Może jakaś krótsza wycieczka?
No to hebdojcie do dziury. Pitrek was zawiezie za stówecki dwie ino. Tam was nie pokido i se pooglądacie dziwy kupę.
W rzeczy samej z Lipek do doliny był niecały kilometr, to też Pietrek uwinął się z fasiągiem w trzy minuty. Po chwili marszu lekko wznoszącą się ścieżką pojawiła się dziura. Jaskinia pełna dziwów.
Włącz apkę, bo tu ciemno i uważaj, bo stromo.
Patrz, jakie sople, jakie fantastyczne kryształy.
Zrób mi fotkę na Insta, ale tu nie ma zasięgu. Trudno, wyślę później. Słyszałeś? Jaskinia się wali, uciekajmy!
Nie, to stamtąd. Coś tam chrapie.
Ja się boję.
Zaczekaj, przestało.
Bileciki do kontroli.
Jakie bileciki? W budce nikogo nie było.
Bez biletu do Parku Narodowego zaraz was zjem.
Boję się, boję, boję!
A może łapóweczkę?
Żartowałem, ho, ho, ho. Jestem dziurawym potworem i raz na tysiąc lat ukazuję się ludziom. Jak widać, trafiliście na promocję. Nie spełniam życzeń nic z tych rzeczy, lecz przepowiadam przyszłość. Gratis, ho, ho, ho.
To my może skorzystamy z pana uprzejmości.
Nie macie wyjścia, promocja jest obowiązkowa. Uuu, widzę. Widzę, jak wam dudków ubywa na zakopiańskich harcach. Jak ci czapka gore. Jak na Insta wpadną ci tylko trzy serduszka. I jak dostaniecie sraczki po tej żurawinie identycznej z naturalną, ha ha ha.
No ale potworze, coś więcej. Kariera, numery lotka, ile będziemy mieć dzieci, dokąd zmierza świat. Powiedz coś ważniejszego.
A to już następnym razem za kolejne tysiąc lat. Jestem bardzo zmęczony.
Resztę krótkiego urlopu państwo S spędzili głównie w toalecie, jak to przewidział dziurawy potwór. A co się stało z czapką? Przypadkiem wpadła do kafloka wraz z podartym kombinezonem narciarskim, który ktoś umieścił w koszu żółtym.